Cześć moje drogie osoby spod znaku wagi, witam serdecznie. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, co będzie się działo i jakie aspekty dla Was wystąpią. Ja Wam dziękuję na wstępie za to, że jesteście, że wspaniale komentujecie, bywacie na kanale, no i subskrybowaliście kanał, by być na bieżąco. Dziękuję. A jakie karty już Wam mówię. Single, Król Buław, osoby zajęte 7 pucharów, osoby mające ochotę szukać pracy, pieniędzy, magik, osoby mające pracę 4 denary, finanse 3 puchary, totolotek gry losowe, pustelnik, sąd ostateczny dla seniorów, atmosfera tygodnia 4 miecze, 5 mieczy na zdrówko i nad czym należy popracować, to jedna z nowych kategorii tutaj, jeśli chodzi o karty. Zobaczmy, co tutaj będzie się działo. I zaczynamy od dominującej karty Króla Buław. Dla singli oznacza przejmowanie kontroli. No i może być tak, że będziecie spotykać osoby zaborcze, silne, bardzo dominujące. Jest to w ogóle też karta nawołująca nas, jako nas, do tego, byśmy byli zdyscyplinowani, silni, trwali w postanowieniach, by te relacje troszeczkę inaczej szły niż to było, czy miało miejsce po prostu w przeszłości. Natomiast jeśli mamy tutaj kogoś, to mamy siódemkę pucharów, przed nami sporo trudnych wyborów. Staniemy przed wachlarzem różnych możliwości, emocji będzie bardzo wiele, natomiast niech one nie przesłaniają nam oczu, bowiem wybór powinien być niepowierzchowny, a bardzo głęboko przeanalizowany. Jeśli tego nie zrobimy, popełnimy błąd i wybierzemy, w cudzysłowie, puchar, którego nie chcielibyśmy wybrać, ale w pośpiechu powierzchownej energii niestety tak się może stać. Natomiast jeśli szukamy pieniędzy pracy, mamy magika, piękna karta możliwości, niezależności, świetna karta dla osób, które chcą na przykład założyć firmę, działać po swojemu i generalnie jesteśmy magami swojego przeznaczenia, jesteśmy w stanie zaczarować otoczenie przyszłego pracodawcę tak, by osiągnąć własne cele. Natomiast jeśli mamy pracę, mamy czwórkę denarów, osoby tutaj mogą być takie niechętne do podejmowania działań, wysiłków. Jest to karta taka pragmatyczna, my stoimy w miejscu, nie wysilamy się, nie wychodzimy przed szereg, nie ryzykujemy. Jeżeli tutaj chcemy na przykład iść po podwyżkę do szefa, do osób wyżej stojących, no to może nas czekać stagnacja, dlatego że jest to karta też skąpstwa, tak? Ale też i w ogóle generalnie nie będziemy się wysilać, nie będziemy się wychylać, tak? Możemy nie widzieć ku temu żadnych możliwości, czy nie widzieć interesu w tym, tak?
Natomiast finanse, 3 puchary i pustelnik na aspekt oczywiście totolotka, gier losowych. To jest taka karta samotności, izolacji, autorefleksji. Ja bym tak nie szarżowała, tak, jeśli chodzi o te kwestie. Owszem, karta tutaj finansów mówi o w ogóle jakiejś zabawie, celebracji. Możemy też po prostu lekko wydawać pieniądze. Natomiast w grach losowych, hazardowych może zachowajmy powściągliwość, bowiem pustelnik jest trochę kartą tutaj taką izolującą, czyli możemy na przykład unikać gier losowych, nie chcieć w nich uczestniczyć i może być to właściwa decyzja wbrew pozorom. Natomiast seniorzy mają sąd ostateczny, idzie czas rozliczeń, możemy rozliczyć relacje, możemy rozliczyć inne kwestie finansowo-zawodowe, karta pożegnania jakiegoś też, karta nawołująca do tego, byśmy słuchali rad, ale nie popełniali tych samych błędów z przeszłości. No i pewne relacje, jeżeli szły dobrze, no to podsumowanie będzie dobre, no ale jeżeli były problemy, to tutaj mogą pojawić się kwestie rozstaniowe, kryzysowe. No i tu musimy zupełnie inaczej działać niż dotychczas. Zwróćmy uwagę na kwestie prawne, sądowe, urzędnicze i w ogóle formalnościowe, czyli też kwestie lekarzy. Natomiast atmosfera tygodnia to 4 miecze, coś się spowolni, być może będziemy musieli też odpocząć, zostawić coś. Zdrowie. 5 mieczy, trudna karta, nieprzyjemna. Uważajmy, by nasz stan zdrowia nie pogorszył się przez osoby trzecie, przez zawiść, zazdrość, ataki różnego rodzaju, łącznie z atakami niebezpiecznymi. No jest to karta mieczy, tak, noża, tak więc tutaj uważajmy na no, nieprzyjemne postacie, na niebezpieczne sytuacje, nie eskalujmy ich i nie wchodźmy gdzieś tam, gdzie widzimy realne zagrożenie ze strony innych osób. Jest to karta jakiejś porażki, nieprzyjemnych zdarzeń, nieprzyjemnych wiadomości czasowych, ale jednak zwróćmy uwagę na gardło, plecy, tutaj układ oddechowy, no i właśnie ostre narzędzia. Natomiast nad czym warto popracować? Nad nerwami, lękami, tak? Warto się z nich jakby wyzwolić, przestać tyle myśleć, przestać jakby kreować czarną rzeczywistość, no i przestać się bać po prostu. Popracujmy nad lękami różnego rodzaju i myślami, które nas do tego skłaniają. Tak więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzimy dalej do osób spod znaku Skorpiona. Witam serdecznie, drogie Skorpiony. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na horoskop. Zobaczmy, jakie karty dla Was się tutaj pokażą. Dziękuję za przepiękne komentarze, za to, że działacie, subskrybowaliście kanał, no i przesyłacie niesamowicie piękne emotikonki.
Zobaczmy, jakie karty. Single będą się bawić, 3 puchary, osoby zajęte, izolująca karta, pustelnik, osoby szukające pieniędzy pracy, sąd ostateczny, 4 miecze dla osób, które mają pracę, finanse, 5 mieczy, aspekt to totolotka gier losowych władczyni, seniorzy, drzewo życia, atmosfera tygodnia, as mieczy, zdrowie, wisielec i nad czym należy popracować, dwójeczka mieczy. I już patrzymy, o, to mi spadło. Już jestem. I tak, single będą się bawić i powinni się bawić. Dlaczego? Bo mają przepiękną kartę trójki pucharów. Może ona nie wskazuje od razu na stałość w relacji, ale wskazuje na zabawę, hedonizm, czystą zabawę, trójkąty emocjonalne, świadome, nieświadome, ale w ogóle na zabawę, tak? Szeroko pojętą imprezę uroczystości, flirt, no dobrą emocję, tak? Że nie powinniśmy się też czuć samotni, tak? Że jakby będziemy się po prostu bawić. Jeśli mamy kogoś, to tutaj mamy kartę izolacyjną. Dla niektórych oczywiście będzie to karta kryzysowa, nawet rozstaniowa, ale niektórzy na przykład będą chcieli z partnerem, partnerką się po prostu wycofać, tak? Z życia rodzinnego, z życia ogólnie, spowolnić pewne kwestie, spędzanie czasu tylko ze sobą, tak? Nie kontaktowanie się za bardzo z innymi. Także może być tak, że to albo wy konkretnie będziecie się też izolować od partnera lub partner od was i będzie to czasowe. Każdy z was może potrzebować po prostu chwili dla siebie. Natomiast jeśli szukamy pieniędzy pracy, mamy sąd ostateczny. Sąd ostateczny mówi o tym, byśmy nie popełniali błędów z przeszłości. To jest otwarcie się na zupełnie nowe możliwości, nowa karta i nie wracajmy do poprzednich prac, znajomości, tego, co robiliśmy, bo to się już nie sprawdzi. To musi być zupełnie nowy rewir, nowy obszar, który będziecie tutaj jakby eksplorować. No i zwróćmy uwagę na formalności, dokumenty. Natomiast jeśli mamy pracę, mamy 4 miecze. Karta snu, czasem karta L4, karta L4, która może być po prostu wywołana sytuacją zdrowotną, albo na przykład czasami, a pójdę na L4 i tam sobie odpocznę. Tak, czasami tak jest, przecież to jest nic zdrożnego, tak się czasem robi. Po prostu L4, spowolnienie, może być to chorobowe, może być to w ogóle związane z jakimś tutaj układem w pracy i pewne rzeczy po prostu zostaną uśpione. Pewnych rzeczy nie da się teraz załatwić, to po prostu będzie wymagało czasu.
odroczone. O. Finanse. W finansach mamy 5 mieczy i totolotek, gry losowe władczyni. Tu przy kobiecie jakiejś może się okazać, że zwyciężycie lub kobieta będzie kluczem do sukcesu w grach losowo-hazardowych. Natomiast na finanse uważajmy, bo jest zazdrość i nieprzyjemne spekulacje, także tu możemy zostać okradzeni lub przez osoby trzecie stracić ten pieniądz. Czyli na przykład pochwalimy się, że wygraliśmy, a tutaj stracimy, bo ktoś nas oszuka, czy będzie chciał coś od nas uzyskać. Tak więc uważajmy na te finanse. Natomiast seniorzy mają drzewo życia, prozaiczna karta, specyficzna, mówiąca cokolwiek dzieje, dzieje się dobrze. A więc jeśli jest dobrze, no to wiadomo, cieszymy się z tego, utrzymujemy ten stan, chwytamy tyle, ile możemy, tak, bo różnie to bywa, tak, ale generalnie działamy dla dobra. Jeśli nie jest dobrze, to staramy się z czegoś wyjść, ale nie użalamy się nad sobą, nie stoimy w miejscu, nie cofamy do przeszłości, tylko walczymy o swoje, nie poddając się i nie biorąc tego też osobiście do siebie. Atmosfera tygodnia As mieczy, jakieś formalności prawa, może być operacja, może być też aspekt podpisania dokumentów, umowy, no litera prawa szeroko pojęta. Także czasem mandat na przykład, tak? Oczywiście do tego nie życzę, ale może być także jakieś formalności po prostu urzędowe. Może trzeba będzie do urzędu pójść, tak, i coś załatwić, podpisać. Nawet do banku. Zdrowie. Wisielec i tutaj mamy stan zawieszenia, coś przewróci się do góry nogami. Możemy też otrzymać wiadomości, które niekoniecznie nam się spodobają lub zrewolucjonizują pewne aspekty, ale też je zawieszą. Na przykład tak, otrzymamy taki wynik badań, który postawi nas w znaku zapytania, nie rozwiąże niczego i trzeba będzie coś powtórzyć za jakiś czas. Stan zawieszenia, uważajmy na aspekt nałogów, stanów mentalnych, załamania pewnego rodzaju, spadki emocjonalne, ból pleców, kręgosłupa, szyi. No i generalnie możemy nie być niestety do końca zadowoleni samych z siebie, tak po prostu. Natomiast nad czym należy popracować? Dwójeczka mieczy. Nad umiejętnością dokonywania konkretnych, racjonalnych wyborów i nie miotania się, tak? Zdejmujemy opaskę emocji i jasno, klarownie patrzymy na sytuację. I jeśli tak zrobimy, to szybko okaże się, co jest dobre dla nas, a co zło. I tego Wam życzę. Pozdrawiam. Przechodzimy dalej do osób spod znaku Strzelca. Witam serdecznie, drogie Strzelce.
Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy aspekty, które Was tutaj zawsze interesują. Ja dziękuję za to, że jesteście, że przepięknie komentujecie, działacie tutaj na kanale, oglądacie i subskrybowaliście kanał. Jest mi jak zwykle niezmiernie miło. Zobaczmy zatem, co Was spotka. I tak, single 8 pucharów, osoby zajęte wędrowiec, osoby szukające pieniędzy pracy, ósemka denarów, osoby mające pracę, giermek pucharowy, pieniądze 5 pucharów, gry losowe 5 denarów, seniorzy kapłanka, aspekt atmosfery tygodnia as buław, zdrowie 6 buław i nad czym należy popracować świat. Bardzo fajna karta. Zaczynamy od karty nieco izolacyjnej, ósemki pucharowej dla singli. Czy jest to dobry czas, byście teraz szukali miłości? No, teoretycznie tak, ale możecie i tak szukać jakichś nowych rozwiązań, albo się w ogóle izolować od tej kwestii, być zajęci sami sobą po prostu. Ale nawet jeśli kogoś spotkacie, bo tutaj jest to możliwe, to relacje mogą być nieco izolacyjne, oddalone, więc generalnie izolacja w różnej postaci będzie Was niestety otaczała. Natomiast jeśli mamy kogoś, mamy wędrowca, energia nowego początku, planowania, podróży, zmiany miejsca zamieszkania, wycieczki, kwestie dzieci, planowania dzieci, w ogóle spędzania czasu z młodymi osobami, na przykład w rodzinie, tak, czas beztroski, lekkości, zabawy. Natomiast jeśli mamy ochotę szukać pieniędzy pracy, to znajdziemy pracę i pieniądze, bowiem jest karta pracy typowa, otrzymanie takiego stanowiska, które zapewni nam postęp stopniowy, racjonalny, rzetelny. Natomiast jeśli mamy pracę, też jest nieźle, bo mamy giermka pucharowego, możemy otrzymać pomoc lub dobre wiadomości od młodej osoby, karta propozycji, karta jakichś nowych układów, jakiegoś początku, nowych obowiązków i dobrych relacji międzyludzkich, a więc korzystnych też aspektów po prostu między pracownikami. Finanse, tak? No tutaj mamy trochę trudne karty, 5 pucharów i 5 denarów na aspekt totolotka. Czy to jest dobry czas, by grać? No nie do końca. W szczególności, że tu też jest piątka pucharowa, to tak Znaczy mogą być jakieś małe wygrane, ale to jest szukanie pieniędzy po porażkach. Ja bym uważała mimo wszystko, tak, nie zrażała się też, że na przykład coś żeśmy się przegrali, utopili, ale też bym nie inwestowała mocno, bo nie jest to do końca dobry czas. Za dużo blokad, za dużo trudności i te emocje, tak? Tutaj jest też karta porażki pewnego rodzaju, a więc możemy tracić emocjonalnie, być przysłonięci emocjami i źle podejmować decyzje, a więc tutaj uważajmy, nie inwestujmy mocno w pewne ryzykowne, szczególne spekulacje. Też ktoś może nas zawieść, na przykład w finansach, ale nie będzie tak źle, jak nam by się wydawało, bo to też jest karta nadziei, tylko trzeba wykorzystać potencjał, który jest za nami, tak? Czyli nawet jeśli przed nami coś się nie udało, okaże się, że gdzieś jeszcze jest potencjał za nami, czyli mogą być jakieś osoby, sytuacje, które dodatkowo można wykorzystać, ale trzeba na nie spojrzeć zupełnie inaczej. Seniorzy. Piękna karta intuicji, kapłanka, dobre relacje z młodymi kobietami i w ogóle tutaj jakaś relacja z młodą kobietą może Wam otworzyć oczy. Świetna karta do nauki, poszerzania wiedzy, rozpoczynania czegoś generalnie. No i karta intuicji, tak, kierowania się nią w kluczowych sytuacjach, czy to w miłości, czy to w sytuacjach zawodowych, czy w relacjach rodzinnych. Ona Wam podpowie, co robić. Mogą być też znaki płynące ze snów. Natomiast atmosfera tygodnia as buław. Będzie to czas nowości, nowych koncepcji, nowych sytuacji, osób, które tutaj przyjdą, pojawią się i zrewolucjonizują nasze życie. Zdrowie, 6 buław, karta zwycięstwa, rekonwalescencji siły, nabrania sił, otrzymania dobrych wiadomości, pokonania na przykład choroby, czy pokonania jakiegoś etapu, otrzymania pomocy we właściwym czasie. Tutaj jedyne, co jest ważne, to trzeba zwrócić uwagę na kości, stawy, mięśnie, ruch, tak? Ale też inne sprawy ciśnieniowe, tak, kardiologiczne. Natomiast sama w sobie jest kartą cudowną. Jeśli chodzi o to, nad czym warto popracować, karta świata. Nad podsumowaniem swojego życia, cieszeniem się też, na przykład z tego, co osiągnęliśmy, umiejętne zamykanie danego etapu i otwarcie się na coś nowego, nietuzinkowego. Może wiązać się też z podróżą lub zmianą miejsca zamieszkania. Tak więc tego Wam życzę. Trzymajcie się, dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Hej.